W dzisiejszym filmie pomogę Ci przejść z gościa, który mówi, że nie ma czasu, jest zajęty i tak dalej, do gościa, który faktycznie sprawia, że rzeczy się dzieją, odhaczasz wszystkie swoje zadania na liście zadań, czujesz się dumny z siebie i czujesz się naprawdę szczęśliwy w swoim życiu z tego powodu właśnie, że na wszystko masz czas i zawsze jesteś tam, gdzie chcesz być. Jeśli jesteś tutaj nowy, to ja mam na imię Dawit i pomagam młodym mężczyznom żyć lepszym, szczęśliwszym, bardziej produktywnym życiem. A w dzisiejszym filmie podzielę się z Tobą moim systemem zarządzania czasem, który naprawdę zmienił moje życie i który pomaga mi zrobić mnóstwo, mnóstwo zadań każdego dnia. No więc już bez zbędnego gadania zaczynajmy. Gdy przychodzi co do zarządzania czasem, to obstawiam, że już wiele osób powiedziało na przykład nie mam czasu, jestem zajęty. Takie zdania na pewno padły. Musisz zmienić swoje nastawienie i musisz przestać mówić, że nie masz czasu. No bo tak naprawdę masz czas. Tak naprawdę masz czas, tylko postanawiasz wybrać i zrobić z nim coś innego niż to, co chciałeś zrobić. Czyli powiedzmy, że teraz na przykład mógłbym iść poćwiczyć. No bo mógłbym, mam czas na to, żeby iść poćwiczyć, ale jestem zajęty nagrywaniem. Więc to nie tak, że nie mam czasu, bo mam czas. Na spokojnie byłbym w stanie to zrobić, tylko że wybieram, żeby robić coś innego, żeby nie robić rzeczy, którą mogę robić. Jeśli na przykład zrobisz A, no nie będziesz w stanie zrobić B, wiadomo. Ale musisz zmienić swoje nastawienie i zamiast mówić nie mam czasu, jestem zajęty, mów sobie wybieram, żeby robić to zamiast tamtego. Wybieram, żeby inwestować mój czas w to zamiast w tamto. I opowiem tutaj pewną historię, która naprawdę pasuje do tego, no więc, więc był to luty dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, jestem w swoim pokoju, siedzę przy swoim biurku komputerowym i edytuję film. I po chwili coś nagle mnie rozprasza. Nie jest to żadne powiadomienie, nie jest to mój brat, który puka do moich drzwi, ani nie, nie jest to żaden gołąb, który <laughs> wlatuje w moje okno. Jest to mój tata, który woła mnie, żebym zszedł na dół. No więc ściągam słuchawki, zatrzymuję film i schodzę na dół. Schodzę na dół, stoję przy wejściu do salonu i pytam go, o co chodzi. No i on mówi, czy zrobię to, to, to i tamto, takie normalne zadania domowe. No i mówię mu, no dobra, ale co ty będziesz robić? No on mówi, no ja zaraz idę do pracy. No myślę sobie, no dobra, no to zrobię to. No więc idę, zrobię to, wyniosłem śmieci, dałem tam psowi jedzenie i tak dalej, i tak dalej. Wróciłem do domu, nie zajęło mi to więcej niż piętnaście minut i widzę tatę, który dalej leży. I pytam go, to na którą ty idziesz do tej pracy? No mówi mi na dwunastą. Później poszedłem do góry, skończyłem edytować ten film, zszedłem na dół, żeby coś zjeść. Była to jakaś godzinę czy półtorej godziny później, a on dalej leżał i oglądał telewizję. I lekcją z tej historii jest to, że często ludzie mylą leniwy z zajęty. Bo tak naprawdę w większości przypadków jesteśmy leniwi, a nie tak naprawdę zajęci. No więc to tyle na sekcję o sposobie myślenia w tym filmie. Teraz przejdźmy do praktycznych rzeczy, które faktycznie możesz użyć w swoim życiu. Ok, więc tutaj mamy kalendarz i teraz przejdę krok po kroku po tym, jak możesz zaplanować cały swój dzień, cały swój tydzień, jakkolwiek to chcesz zrobić. Zrobimy na przykład dzisiaj i pokażę Ci, jak faktycznie możesz zacząć to stosować. No więc na początku zaczniemy od oczywiście snu, więc ja zrobię wydarzenie i zrobimy od dwudziestej do czwartej rano, yy, rano dokładnie i nazwiemy to sen. Więc mamy już sen zrobiony. Budzimy się o czwartej rano, więc zrobię to tutaj, żeby odtąd do czwartej. Ok, ok, mamy tutaj, nazwę to sen. I możesz to dać, że powtarza się codziennie, to znaczyć. I wtedy to się będzie powtarzało każdego dnia i to możemy usunąć. Nie, nie to, to. I masz sen każdego dnia. Nie wiem, czemu to się zrobiło od piątej. W każdym razie mamy sen. Teraz na przykład powiedzmy chcesz robić swoją rutynę porankową, więc nazwijmy to rutyna porankowa. Możesz tutaj dać na przykład żółty kolor, żeby ładnie wyglądało i no i niech będzie. I tutaj na przykład robisz swój zimny prysznic, medytację i tak dalej. Ok, później na przykład powiedzmy masz, chcesz popracować, więc napiszemy jedz tą żabę, czyli robisz najtrudniejsze zadanie, które masz zrobić podczas tego. I na przykład dajmy kolor, nie wiem, czerwony, bo to ważne. No więc dajemy sobie te zadania, które masz zrobić i na przykład jeszcze zaplanujmy na przykład szkołę, powiedzmy, że mamy szkołę od siódmej do powiedzmy, powiedzmy szkoła, zróbmy na przykład to zielone. I na początku polecam zacząć od, na początku polecam zacząć od snu, później polecam zacząć od tych takich właśnie rzeczy, które są bez żadnych takich negocjacji, czyli na przykład szkoła, powiedzmy rutyna nocna, na przykład nazwijmy to, o, o co chodzi, to tutaj na przykład już uspokajasz się tak przed snem i starasz się tak przygotować się do snu. Więc możemy to nazwać rutyna nocna i damy sobie jakiś, niech będzie lawenda i po prostu tak planujesz to wszystko, nie? Możemy zaplanować sobie cały dzień, powiedzmy, że tu na przykład prysznic yy, i mycie się, nazwiemy to tak. Później na przykład po szkole zróbmy trening, więc trening, możemy tu dać inne kolory. Ja nie lubię tych kolorów dawać, myślę, że to zajmuje za dużo czasu. Spoko to jest, ale nie chce mi się nigdy tego robić, więc yy, możesz robić kolory, możesz dać jakieś emotki, nie ma z tym żadnego problemu. I możesz, co możesz zrobić jeszcze, to możesz na przykład dać tutaj i co tydzień w poniedziałek i co tydzień w poniedziałek to się będzie powtarzało. Więc to jest też bardzo spoko. Dalej powiedzmy na przykład chcemy zjeść coś, więc dajmy sobie na przykład, myślę, że pół godziny starczy, yy, zjedz coś. Później na przykład powiedzmy chcemy znowu popracować, więc zrobimy półtorej godzinny blok i znowu na przykład powiedzmy edytowanie filmów yy, i robimy tak. I piszesz po prostu zadanie, które faktycznie chcesz zrobić. Co też możesz zrobić, jeśli na przykład nie wiesz, co masz wpisać. Możesz wpisać sobie zadanie, które masz na jutro zrobić i dzięki temu wyznaczać te zadania w swoim kalendarzu, czyli na przykład powiedziesz, napiszesz sobie nagrać te dwa filmy i później możesz na przykład napisać, ok, nagrać dwa filmy w tam, które napisałem w zadaniach. Ok, więc dalej. Możemy tutaj dać na przykład znowu, yy, na przykład zjedz coś, yy, Później możemy dać na przykład, powiedzmy, tutaj damy poucz się, poucz. Chodzi o oglądanie jakichś podcastów, kursów i tak dalej. I tu damy na przykład jeszcze spędź czas z, czas z rodziną. No i to jest cały dzień, tak właściwie. I co ja robię? To ja mam już niektóre wydarzenia już zrobione, że mam każdego dnia zaplanowane to, co mam i po prostu one się powtarzają, nie? I doplanowuję sobie te zadania, które faktycznie chcę zrobić. Więc w ten sposób możesz planować swój dzień. No i tak właściwie to tyle na kalendarz. I teraz przejdźmy do listy zadań, która też mi bardzo pomaga. To używam takiego szablonu na Notion, który właśnie mam tutaj na przykład te dwa filmy nagrać, ale w opisie tego filmu znajdziesz jakiś szablon do zadań, na pewno zrobię jakiś i będziesz w stanie po prostu używać tego tak, żebyś był w stanie robić te zadania każdego dnia. Jest mnóstwo, naprawdę mnóstwo aplikacji, których możesz używać, żeby zarządzać swoimi zadaniami. Jest na przykład Todoist, ja tego używałem przez chwilę, ale stwierdziłem, że w sumie lepiej to trzymać wszystko w jednym miejscu, a nie bawić się z jakimiś innymi rzeczami, więc uznałem, że po prostu będę tego używał na Notion. Możesz używać Todoist. Pamiętam, że kiedyś używałem Taskito, ale to jest płatne. To było naprawdę fajne, ale po prostu polecam używać Notion. Zrobię tam jakiś szablon, dzięki któremu będziesz w stanie zarządzać swoimi zadaniami, będziesz mógł pisać swoje zadania. Ale tak szczerze myślę, że już nie chodzi nawet o te szablony, ani w tym stylu, żeby to jakoś ładnie wyglądało. Chodzi o to, żeby to było bardziej praktyczne, czyli po prostu na przykład powiedzmy, po prostu stworzysz jakąś stronę i napiszesz sobie na przykład powiedzmy lista zadań i zrobisz na przykład checkbox, checkbox i na przykład masz nagraj film o X, nagraj film o Y, powiedzmy prze, przeczytaj dziesięć stron książki powiedzmy Davida, Davida Gogginsa. Dalej na przykład co jeszcze może być, pojeździ na rowerku przez trzydzieści minut. Chodzi o to, żeby to było bardziej praktyczne niż ładnie wyglądało. Bo jeśli to będzie ładnie wyglądało, ale nie będzie to bardzo praktyczne, no to kompletnie to nie ma sensu. Więc na pewno zrobię też jakiś szablon, ale to będzie jakiś bardzo, bardzo prosty. Nie będzie on wyglądał jakoś super ładnie ani w tym stylu. Jeśli ten film Ci w jakiś sposób pomógł, możesz zostawić łapkę w górę i suba, żeby to dotarło do większej ilości osób. Jeśli potrzebujesz pomocy z Twoją produktywnością, to możesz kliknąć pierwszy link na dole. Najlepszym momentem na zmienienie Twojego życia było wczoraj, a drugim najlepszym momentem jest teraz.